Lunedì della venticinquesima settimana del tempo ordinario. Dal Vangelo secondo Luca. In quel tempo Gesù disse alla folla: Nessuno accende una lampada e la copre con un vaso o la mette sotto un letto, ma la pone su un candelabro, e chi entra veda la luce.
dwudziestego września, poniedziałek, dwudziesty piąty tydzień zwykły.
Non c'è nulla di segreto che non sia manifestato, nulla di nascosto che non sia conosciuto e venga in piena luce.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do tłumów:
Fate attenzione dunque a come ascoltate, perché chi ha sarà dato, ma chi non ha sarà tolto anche quello che ha.
Nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą. Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło.
Parola del Signore. Di cosa parla il Signore quando dice che nessuno ha acceso una lampada, la copre o la nasconde?
Uważajcie więc, jak słuchacie, bo kto ma, temu będzie dane, a kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma.
Ci sta dicendo che dobbiamo mostrare i talenti che abbiamo ricevuto. Non mostrarli, ma farli fruttificare. Ma le sue parole non sono dirette a questo, ma alla luce che dovrebbe illuminare a questa, e questa luce è la luce
Oto słowo Pańskie. Co ma na myśli Jezus, kiedy mówi, że nikt nie zapala lampy, a potem nie przykrywa jej i nie chowa?
della verità della fede, della verità dell'amore che Gesù Cristo è venuto a portare e che ci rende portatori di tutte quelle luci, quella luce che dovrebbe essere trasmessa.
Czy chce nam powiedzieć, abyśmy pokazali talenty, jakie każdy z nas ma? No może nie, żeby je pokazywać, ale żeby zaczęły przynosić one owoce. Jego słowa jednak nie są bezpośrednie. Jeśli o to chodzi, jednak są światłem, które oświeca to światło, którym jest światło prawdy, prawdy wiary, prawdy miłości tego, że Jezus Chrystus przyszedł, aby uczynić z nas niosących to światło, które powinno trafić do innych w sposób odgórnie założony.
In tutto ciò che facciamo Per esempio, non devo tacere perché devo tollerare le credenze degli altri, perché quelle sono scuse, stratagemmi diabolici per nascondere la luce e lasciare gli altri nelle tenebre.
Na przykład nie powinienem milczeć tylko dlatego, że tłumaczy mi się, że powinienem być tolerancyjny dla innych wierzeń.
Sì, tutti noi abbiamo ricevuto la luce,
Są to przecież dobre wymówki, działania wręcz diaboliczne, które mają ukryć to światło, by inni żyli w ciemności.
quella luce che ricordiamo nella liturgia della Veglia Pasquale, quella luce con cui entriamo nel Tempio, quella luce del Ciro riceviamo la fiamma che illumina
Ja, my wszyscy otrzymaliśmy światło Chrystusa. To światło, które co roku wspominamy podczas czuwania wielkanocnego. To światło, z którym wkraczamy do świątyni.
e illuminare gli altri.
To światło świecznika, z którego otrzymujemy płomień, który nas oświeca i oświeca innych.
Sì, perché il, il, il cero pasquale proprio significa quello, Cristo, Cristo che ci dà la luce.
Zapalenie lampy jest czymś innym niż poruszeniem osobistym. To otrzymywanie, aby dawać. To być oświeconymi łaską i z tą wiarą, aby oświecać innych, aby nie pozostawali w ciemnościach.
L'accensione della lampada è il contrario del solitario, è ricevere per dare, essere stati illuminati dalla grazia con la fede illuminare, non lasciare che gli altri restino nelle tenebre.
W Ewangelii Łukasz, Łukasza Pan mówi: nikt nie zapala lampy i nie przykrywa jej garncem, ani nie stawia pod łóżkiem, lecz umieszcza na świeczniku, gdy, aby widzieli światło ci, którzy wchodzą.
Vangelo di Luca dice che questo Vangelo, Nessuno accende una lampada e la copre con un vaso o la mette sotto un letto, ma la pone sul candelabro, che chi entra veda luce.
Widzimy zatem, że celem tego nie jest nasza personalna chwała, która jest zawsze zgubna i marna, ale jest to Boża chwała.
Parole simili sono registrate in Marco.
A więc światło wiary, którą otrzymaliśmy dla chwały Bożej, poprzez przekazanie tej wiary potrzebnej do zbawienia jest bardzo ważne.
Dice l'Evangelista San Matteo: nessuno, dice il Signore attraverso Matteo, nessuno accende una lampada e la mette sotto il moggio, ma la mette sul lucerniere, perché faccia luce a tutti entra.
Dlatego też Słowo potwierdza, że sprawiedliwy żyć będzie przez swoją wiarę.
E aggiunge: così risplenda la vostra luce davanti agli uomini, perché vedano le vostre opere buone e rendano gloria al vostro Padre che è nei cieli.
Żyć będzie wierny prawu miłości, którą Jezus Chrystus przyszedł nam darować.
Vediamo che lo scopo non è la gloria personale, sempre effimera e vana, ma dare gloria a Dio.
Trzymać się będzie na nogach i żyć przez swoją wiarę, tą wiarę, którą, której nie zatrzymuje dla siebie, a która popycha go do głoszenia prawdy, nie godząc się na żaden kompromis i na nic, co by mogło być związane czy zaciemnić prawdę Chrystusową.
Quindi la luce della fede che ci è data per dare gloria a Dio attraverso la trasmissione di quella fede necessaria alla salvezza è molto.
Światło Ewangelii jest i musi być zawsze.
Ecco perché la scrittura
Dlatego nie bójmy się mówić prawdy, by wyznawać Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela, by zaprzeczać kłamstwu, pułapce, błędowi, oszustowi, oszust, oszustwu i celowemu bałaganowi.
vivrà per la fede. Cioè, quando gli altri soccomberanno, colui che è fedele alla legge dell'amore che Gesù Cristo è venuto a portare, resterà in piedi, vivrà della sua fede, di quella fede che non tiene per sé, ma che lo spinge a proclamare la verità, a non scendere in nessun compromesso.
Nie ma bowiem nic skrytego, co by nie, nie miało być ujawnione, ani nic tajemnego, co by nie było poznane i na jaw nie wyszło.
Niente che possa mettere la verità di Cristo renegata oscura.
Prawdę ukrywają, prawdę ukrywają kłamstwo lub milczenie, które jest wspólnikiem kłamstwa.
La luce del Vangelo è e deve essere sempre chiara.
Ale nawet jeśli ona jest ukryta, nawet jeśli próbujesz zgasić światło wiary, jak to się stało z reżimem ateistycznym i dzieje się to teraz z większą siłą.
Perciò non abbiamo paura di dire la verità, di confessare Gesù Cristo, Gesù Cristo come unico Salvatore, di denunciare la menzogna, la trappola, l'errore, l'inganno, la confusione prodotta.
W końcu jeśli nawet ludzie będą milczeć, to kamienie przemówią. Tak, kamienie przemówią, tak jak wtedy, gdy niektórzy faryzeusze próbowali uciszyć tłum, który wielbił Boga przy triumfalnym wejściu Pana do Jerozolimy.
E dice il Signore, non c'è nulla di segreto che non sia manifestato, nulla di nascosto che non sia conosciuto e venga in piena luce.
I rozpoznając w Jezusie Mesjasza Króla, mówili donośnym głosem: błogosławiony, który przychodzi, Król w imię Pana.
La verità è nascosta dalla menzogna o dal silenzio, quel silenzio che è complice della menzogna.
Wyznali, kim był Jezus z Nazaretu. A Jezus powiedział tym zgorszonym faryzeuszom, by ich uciszyć: Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Quando si, si deve dire la verità non si dice, si tace.
Będą krzyczeć.
Ma anche se viene nascosta, anche si cerca di spegnere la luce della fede, come è successo con i regimi atei.
Musimy wyznawać Jezusa Chrystusa przy każdej dogodnej, nieodpowiedniej okazji. Nie możemy milczeć.
E così succede ora.
Jest to potrzeba głoszenia i, i to głoszenia, jak pisze święty Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian.
Alla fine, se necessario, se gli uomini tacciono, le pietre parleranno.
Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii.
Sì, le pietre parleranno. Come quando alcuni farisei, ricordate, cercarono di far tacere la folla, lodava Dio all'entrata trionfale all'ingresso del Signore a Gerusalemme.
Te słowa Pana o tym, że nic nie będzie zakryte, a wszystko będzie poznane, odnoszą się również do ezoteryków i agnostyków, którzy obiecują fałszywe światło.
E riconoscendo in Gesù il Re Messia, gridarono
Odnoszą się również do iluminatów.
benedetto colui che viene, il Re, nel nome del Signore.
Światło, które tylko uczestnicy, uczestnicy sekretów mogą zdobyć.
Confessarono chi era Gesù, chi era questo Messia.
To słowa tych szatańskich ludzi.
E Gesù Disse a quei farisei satanisti che gli chiedevano di farli tacere: io vi dico che se questi taceranno, grideranno le pietre.
Wszystko to zostanie objawione i postawione w świetle. Wszystkie te ugrupowania sekretne, będące częścią gigantycznej konspiracji. Teraz wszyscy ci są u szczytu, a kiedy wąż zacznie pożerać własny ogień, będzie to bardzo, bardzo szybko.
Grideranno. Dobbiamo confessare ogni occasione opportuna e non opportuna.
Bóg zadziała i otrzepie fundamenty ziemi i wszystko będzie pokazane, a nieprzyjaciele Kościoła pójdą na zatracenie.
Non possiamo. È la necessità denunciare, di predicare nella sua prima lettera ai Corinzi.
Ale zanim to nastąpi, przeżyć będziemy musieli oczyszczenie, które właśnie przeżywamy.
Guai a me se non fede. Queste parole del Signore che nulla sarà nascosto, tutto dovrà essere
Jest to potrzebne i uniesiemy to wszystko, jeśli oddamy się Maryi.
sono rivolte anche a, a quelli esoterici, quelli gnostici, quelli che promettono solo che falsi, quelli illuministi.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, ponad pięćdziesiąt lat temu, ówczesny ksiądz Józef Ratzinger podczas przesłuchania w niemieckim radiu wypowiedział następujące proroctwa.
Dice che solo gli iniziati del segreto possono raggiungere luciferiani. Tutto questo sarà rivelato, verrà alla luce.
Przyszłość nie przyjdzie od tych, którzy wybierają tylko najwygodniejszą drogę, a nie od tych, którzy unikają pasji wiary i deklarują fałszywe i przestarzałe i tyranię i legalizm.
Tutte queste società segrete, questa gigantesca cospirazione, stanno raggiungendo l'apice. Quando il serpente si morderà la coda, sarà, sarà molto, molto presto.
Wszystko, co domaga się od człowieka, co sprawia, że cierpi i zmusza go do rezygnacji z siebie.
Il Signore Dio agirà, scuoterà le fondamenta della terra e tutto sarà I nemici della Chiesa fuggiranno, ma prima passeremo attraverso la
Spójrzmy prawdzie w oczy pozytywnie. Przyszłość Kościoła po raz kolejny, jak zawsze, zostanie ponownie naznaczona pieczęcią świętych. Przez tych, którzy widzą więcej niż inni, ponieważ ich życie obejmuje szersze przestrzenie.
Questo stiamo cominciando
Wielkie słowa tych, którzy prorokują nam Kościół bez Boga i bez wiary, są pustymi słowami.
È necessario che lo facciamo e potremo sopportarlo se siamo di Maria, per essere ancora più di Cristo.
Nie potrzebujemy Kościoła, który celebruje kult działań politycznych w modlitwach. Jest on całkowicie zbędny i dlatego sam zniknie.
Nel millenovecentosessantanove, più di cinquanta anni fa, l'allora sacerdote Joseph Ratzinger fece la seguente profezia durante una audizione in Austria.
Pozostanie tylko Kościół Jezusa Chrystusa. Kościół, który wierzy w Boga, który stał się człowiekiem i który obiecuje nam życie po śmierci.
Disse: il futuro non verrà da coloro che scelgono solo il cammino più comodo, da coloro che evitano la passione della fede, che evitano la passione e dichiarano falso e superato tirannia e legalismo tutto ciò che è esigente per l'essere.
Podobnie i księży, którzy są urzędnikami społecznymi, można zastąpić psychoterapeutami lub innymi specjalistami. Ale obecność kapłana, który nie jest specjalistą, który nie, nie stoi boku, z boku, który doradza w wykonywaniu swojej posługi, ale który w imię Boga jest dostępny dla innych i oddaje się im w ich bólu, w ich radościach, w ich nadziejach i w ich niepokojach, będzie nadal potrzebna.
Che lo fa soffrire, lo costringe a rinunciare a se stesso. Diciamolo positivamente. Il futuro della Chiesa, ancora una volta, sarà sempre, sarà di nuovo segnata con il sigillo da coloro che possono vedere più degli altri, perché la loro vita abbraccia spazi più ampi.
Z dzisiejszego kryzysu wyłoni się jutrzejszy Kościół, który wiele straci. Stanie się mały.
Le grandi parole di coloro, coloro che ci profetizzano legittimo una Chiesa senza Dio e senza fede sono
Będzie musiał zaczynać od wszystko od początku. Nie będzie już w stanie utrzymać wielu budynków wybudowanych, wybudowanych w czasach swojej świetności. Straci wielu zwolenników, a wraz z nimi wielu swoich, przy, swoich przywilejów w społeczeństwie.
Non abbiamo bisogno di una Chiesa che celebri il culto dell'azione delle preghiere politiche.
Zaprezentuje się znacznie intensywniej niż dotychczas. Jako wspólnota wolnej woli, do której można dojść tylko poprzez decyzję.
Completamente superfluo. Quindi scomparirà da solo.
Rimarrà la Chiesa di Gesù, la Chiesa che crede nel Dio che si è fatto uomo
będąc małą społecznością, która będzie o wiele silniej wymagała inicjatywy każdego z jej członków.
e che ci promette la vita dopo la morte.
Ale w tych zmianach, które można powiedzieć lub przewidzieć, Kościół ponownie odnajdzie z pełną, z pełną determinacją to, co będzie dla niego istotne, co zawsze było w jego centrum.
Allo stesso modo i sacerdote che solo sociale può essere sostituito da psicoterapeuti e altri specialisti, ma il sacerdote che,
Odnajdzie wiarę w Boga Trynitarnego, w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, który stał się człowiekiem, i moc Ducha, który będzie trwać do końca.
che non sta in, in disparte quando compie nell'esercizio del suo ministero, ma che in nome di Dio si mette a disposizione degli altri e si dà loro nelle loro, nelle loro gioie, nella loro speranza, nella loro angoscia, sono cose necessarie.
Kościół ponownie uzna wiarę i modlitwę za swoje prawdziwe centrum i ponownie doświadczy sakramentów jako celebracji, a nie jako problemu struktury liturgicznej.
Dalla crisi di oggi emergerà domani la Chiesa che avrà verso
Będzie to zinternalizowany Kościół, który nie wzdycha do swojego politycznego mandatu i nie flirtuje z lewicą ani prawicą.
diventerà piccola, si dovrà ricominciare tutto dall'inizio. Non sarà più in grado di riempire molti di quegli edifici costruiti in tempi più favorevoli.
Będzie biedny. Będzie kościołem najmłodszych. Ratzinger postrzegał wtedy wszystko jako proces i to długi proces, w którym koniecznie były, będą podziały.
Perderà seguaci, con essi molti dei fedeli che meno seguaci. Si presenterà nuovo spirito come quelli prima, come la comunità del libero arbitrio, che può essere raggiunto solo attraverso la iniziativa.
Ale po potwierdzeniu tych podziałów z uwewnętrznionego i opuszczonego Kościoła wyłoni się wielka siła, ponieważ ludzie będą niewymownie sami na świecie.
Essendo una piccola comunità, richiederà molto più fortemente l'iniziativa di ciascuno dei credenti.
Doświadczą tego, jak Bóg całkowicie znika dla nich w ich absolutnym i straszliwym ubóstwie.
Ma in questi cambiamenti che si possono prevedere, la Chiesa scopre ancora una volta, con piena determinazione, ciò che le è ciò che è sempre stato il suo centro, la fede nel Dio Trinitario, in Gesù Cristo, il Figlio di Dio fatto uomo, l'aiuto dello Spirito che durerà fino alla fine.
A wtedy odkryją małą społeczność wierzących jako coś zupełnie nowego, ważnego dla ich nadziei, jako odpowiedzi, która zawsze, której zawsze szukali po omacku. Wydaje mi się pewne, że nadchodzą bardzo trudne czasy dla Kościoła. Jego prawdziwy kryzys właśnie się rozpoczął. Należy spodziewać się silnych wstrząsów, ale jestem też absolutnie pewien tego, co w końcu pozostanie.
La Chiesa riconoscerà nuovamente la fede e la preghiera come il suo vero centro e vivrà nuovamente i sacramenti come una celebrazione, non come un problema di struttura liturgica.
Nie Kościół kultu politycznego, który jest, już upada, ale pozostanie Kościół wiary. Z pewnością już nigdy nie, nie będzie dominującą siłą w społeczeństwie w takim stopniu, w jakim był do niedawna.
Sarà una Chiesa pienamente interiorizzata, che non sospira per il suo mandato politico e flirta con la sinistra o la destra.
Ale znów rozkwitnie i stanie się widoczny dla ludzi jako ojczyzna, która daje im życie i nadzieję poza śmiercią.
Alla quale sarà una Chiesa della fede. Ma dopo la prova di queste divisioni emergerà una Chiesa interiorizzata e semplificata, una grande forza, perché gli esseri umani saranno indicibilmente soli in un mondo completamente pianificato.
Kościół katolicki przetrwa pomimo, pomimo życia wielu mężczyzn i kobiet i przetrwa niekoniecznie dzięki nim. Jednak wciąż mamy pracę do wykonania. Musimy się modlić i pielęgnować nasze samozaparcie, naszą hojność, lojalność, pobożność sakramentalną i życie skoncentrowane na Chrystusie.
Sperimenteranno quando Dio sarà totalmente loro la loro assoluta e terribile povertà. E allora scopriranno la piccola comunità di credenti come qualcosa di totalmente nuovo, come una speranza importante per loro, come una risposta che hanno sempre cercato nel Mi sembra certo che si prospettano tempi molto difficili per la Chiesa.
Bo kto ma, temu będzie dane, mówi Pan na końcu dzisiejszego fragmentu. To jest prawo łaski. Jedna łaska przyciąga drugą i wszystko zaczyna się od wierności Bogu. Kto jest wierny w małej ilości, więcej otrzyma.
La sua vera crisi è appena iniziata. C'è da aspettarsi scosse, forti scosse, ma sono anche assolutamente certo di ciò che rimarrà alla fine, non la Chiesa del culto politico, che è già in Ma la Chiesa della fede.
Bogu nie chodzi tutaj o ilość tego, co robisz, ale o ducha, z jakim to robisz. To Pan troszczy się o to, by uczynić wielkie to, co jest naszym maleńkim. A kto nie ma, temu zabiorą nawet to, co mu się wydaje, że ma.
Sicuramente non sarà mai più la forza della nella sua realtà, nella misura in cui lo era tempo fa.
To zdanie Pana nie może nas niepokoić, ponieważ kluczem do zrozumienia jest to, co się myśli, że się ma.
Ma fiorirà di nuovo e diventerà visibile alla gente, come la parte che la loro senza speranza oltre la morte.
Tak jak w przypadku faryzeusza, który gardzi celnikiem i chełpi się jego rzekomymi cnotami.
La Chiesa Cattolica sopravvivirà nonostante gli uomini e le donne, non necessariamente grazie ad opere.
Swoimi rzekomymi cnotami. Nie jestem grzesznikiem, powiedział sobie, jak inni. Płacę dziesięcinę ze wszystkiego, chodzę do synagogi i widzą mnie modlącego się.
Eppure abbiamo ancora un lavoro:
I jestem swego rodzaju mistrzem nabożeństwa.
pregare e coltivare l'abnegazione, la generosità, la lealtà, la devozione sacramentale e una vita santa.
Jego duma nie polegała na, na popisywaniu się bogactwem czy posiadaniu władzy przywódczej, ale była to duma najgorszego rodzaju. Była to duma duchowa.
Questo diceva il sacerdote Giosafat.
Udawał, że ma cnoty, których nie miał. Więc nawet te rzekome zalety nie obronią się przed sądem Bożym.
A chi sarà dato, dice il Signore alla fine del brano odierno. Questa è la legge della grazia. Una grazia attira l'altra e tutto inizia con la fedeltà a Dio. Chi è fedele nel poco è fedele nel A Dio non interessa tanto la quantità di ciò che
Wreszcie zauważmy, jak zaczyna się dzisiejsza Ewangelia. Nikt nie zapala lampy. Tymi słowami wskazuje Jezus na tego, kto rozpoczął tę drogę, drogę nawrócenia, która zawsze jest drogą prawdziwego oświecenia, drogę, która pozostawia za sobą cienie życia i, ciemnie, i ciemności świata.
è il Signore che si occupa e fedele grande in poco che è nostro. E dice, a chi non ha sarà tolto anche ciò che crede di avere. Wow. Questa frase breve turbata, eh?
Naszym powołaniem jest światło, a Chrystus jest światłem.
Perché la chiave di lettura sta in ciò che crede di avere.
Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia.
Questo è il caso del fariseo. Quel fariseo che disprezza il pubblicano si vanta delle sue fortune.
Ewangelia Jana osiem dwanaście. Być może wielu przegapiło to, gdy Jezus wypowiedział te słowa.
Non è un peccatore,
Zostały wypowiedziane natychmiast po tym, jak powiedział do cudzołożnicy: ja też cię nie potępiam, idź i nie, nie grzesz już więcej.
come gli altri, decima tutto, va alla sinagoga, si allegra pregare, una specie di campione di devozione.
Ta grzeszna kobieta pogrążona była w ciemności. Od tego momentu, gdy otrzymała światło Chrystusa i gdy inni odeszli, ponieważ oni również byli grzesznikami, którzy nie byli w stanie rzucić pierwszego kamienia, który musiał zostać rzucony przez naocznego świadka.
L'orgoglio non consisteva nello sfoggiare ricchezza o nel portare gloria di Dio, ma era un orgoglio della peggiore specie, un orgoglio spirituale.
A Pan przy, przywrócił postanowienie prawa, czyniąc każdego świadkiem siebie i swojej własnej nędzy.
Fingeva di avere virtù che non aveva. Quindi anche egli le presunte virtù croleranno davanti al giudizio di Dio.
To ona i oskarżyciele zostali oświeceni słowami Chrystusa, przynajmniej w tamtej chwili.
Infine, notiamo come inizia il passaggio di oggi. Nessuno accende una lampada.
Niektórzy pójdą za nim, inni jednak nie.
Con queste parole indica colui che iniziò un cammino di conversione un percorso di peregrinazione, un viaggio che lascia dietro di sé le ombre di una vita e l'oscurità del mondo.
W tym mrocznym czasie podążamy za Panem i nie, nie zgubmy się. Nie boimy się, bo On prowadzi nas do życia i chroni. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
La nostra vocazione è la luce e Cristo è la luce. Io sono la luce del mondo. Chi segue me non camminerà nelle tenebre, ma avrà la luce della vita. Forse a molti è sfuggito quando Gesù ha pronunciato queste parole. Furono pronunciate subito dopo che egli aveva detto all'adultera: neppure io ti condanno, va ed ora in poi non peccare più.
Quella donna peccatrice era sprofondata nelle tenebre. Da quel momento, quando ricevette la luce di Cristo come gli altri che se ne andarono, perché anche loro erano peccatori, incapaci di scagliare la prima pietra, che doveva essere scagliata dal testimone oculare, secondo le scritture. E il Signore aveva capovolto la determinazione della legge, rendendo ciascuno testimone di se stesso, della propria miseria. E lei e gli accusatori furono tutti illuminati dalla, dalla parola di Cristo, almeno in quel momento. Alcuni lo avranno seguito, altri no. In questo tempo, cari amici, tenebroso, seguiamo il Signore e non saremo smarriti. Non abbiamo paura, perché Lui ci conduce alla vita e ci protegge. Sia lodato Gesù Cristo. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio, Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre.